Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku na poboczu nowy Opel Mokka, prototyp Mercedesa A M G Project One, Skoda Enyaq. Zaczynamy. Podczas testów został również przyłapany długo już oczekiwany Mercedes A M G One. Po raz pierwszy samochód zaprezentowano w dwa tysiące siedemnastym roku. Pierwsze dostawy do klientów miały się odbyć w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jednak od tamtego czasu niemiecki producent zmaga się z wieloma problemami technicznymi dotyczącymi hybrydowego układu napędu oraz przede wszystkim silnika, który miał być wprost zaczerpnięty z bolidów Formuły jeden. Składać się na niego ma turbodładowana jednostka V sześć o pojemności jeden przecinek sześć oraz dwa silniki elektryczne na przedniej osi. Przy wale napędowym oraz turbosprężarce mają pojawić się dwa dodatkowe silniki elektryczne. Łączna moc ma wynosić natomiast tysiąc koni mechanicznych. Silnik V sześć kręcić się będzie do jedenastu i pół tysiąca obrotów na minutę, a Mercedes A M G szacuje jego żywotność na około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Maksymalnie pojazd rozpędzać się będzie do trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, a do pierwszych dwustu kilometrów na godzinę przyspieszy w mniej niż sześć sekund. Ten konkretny przyłapany egzemplarz pokryty jest wciąż w całości kamuflażem, jednak widać ogólną, znaną już sylwetkę pojazdu, bardzo podobną lub niemal identyczną ze wspomnianym wcześniej konceptem. Buick zaprezentował w sieci więcej zdjęć swojego nowego elektrycznego subkompaktowego crossovera o nazwie Velite siedem. Nowe zdjęcia dają nam ogląd tego, jak samochód prezentować się będzie z zewnątrz, jak i wewnątrz. Zdecydowanie deska rozdzielcza będzie przechylona w stronę kierowcy. Znajdzie się tam ośmiocalowy ekran do wyświetlania tablicy zegarów oraz dziesięciocalowy ekran dotykowy do wyświetlania i obsługi systemu multimedialnego. Dzięki wysokiej jakości materiałów wykończeniowych w kabinie panuje całkiem elegancki klimat. Przeszycia tapicerki znalazły się na wszystkich jej elementach. Projekt wnętrza jest schludny i prosty. W kabinie wygodnie zasiądą cztery osoby, a do bagażnika zmieszczą się cztery duże walizki oraz dwie mniejsze kabinówki pod podłogą. Z zewnątrz nowy model prezentuje się całkiem świeżo, choć jest też odrobinę przekombinowany. Z przodu dominują wąskie, nowoczesne LEDowe reflektory oraz niemal zamknięta atrapa chłodnicy. Z boku zwrócicie uwagę na opadającą linię dachu w stylu coupé, niebanalny wygląd słupka C oraz sporo przetłoczeń karoserii. Buick Velite siedem mierzyć będzie cztery i dwie dziesiąte metra długości przy rozstawie osi wynoszącym dwa i sześć dziesiątych metra. Będzie to samochód bardziej przestronny od Chevroleta Bolt. Napędzany będzie silnikiem elektrycznym o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni, zasilanym przez chłodzoną cieczą baterię o pojemności sześćdziesięciu sześciu kilowatogodzin, pozwalającą na przejechanie do pięciuset kilometrów na jednym ładowaniu. Zespół ze Specialty Vehicle Engineering prezentuje po trzydziestu latach po raz kolejny pick-upa przygotowanego w duchu pierwszego swojego dzieła o tej samej nazwie. Nowy model ma również mieć silnik z doładowaniem, napęd na cztery koła i stać się najszybszym pick-upem na świecie. Pod maską poważnie zmodyfikowanego G M C Canyon kryje się silnik pięć i trzy dziesiąte litra ze sprężarką o mocy siedmiuset sześćdziesięciu koni mechanicznych i ośmiuset trzynastu niutonometrów momentu obrotowego. Motor ten został w całości zakuty, zmodyfikowano głowicę, układ paliwowy, układ wydechowy, napęd przenoszony jest na cztery koła, a z jednostką współpracuje automatyczna ośmiostopniowa przekładnia. Wartość momentu obrotowego dzielona jest pomiędzy osie w proporcjach sześćdziesiąt dwa na tył oraz trzydzieści osiem na przód, dzięki skrzyni rozdzielczej. Do hamowania służą tu prawie czternastocalowe tarcze hamulcowe z sześciotłoczkowymi zaciskami z przodu, zawieszenie zaś obniżono. Z zewnątrz auto wyróżnia się charakterystycznym dla modelu Syclone czarnym lakierem z kontrastującymi czerwonymi naklejkami. Wnętrze wyściełano skórzaną tapicerką z napisem Syclone V osiem Supercharged.
Jaguar zaprezentował zaś odświeżonego elektrycznego I-Pace'a, który zyskał kilka nowoczesnych stylistycznych zmian oraz parę technologii. Projektanci nie zdecydowali się na daleko idące poprawki, gdyż trzeba przyznać, że model ten nie zestarzał się w żadnym stopniu od momentu debiutu. Wykonano teraz jedynie drobną kosmetykę. W ofercie pojawiły się nowe lakiery nadwozia czy wzory felg, a zmieniono z zewnątrz jedynie detale. Przede wszystkim klienci mogą teraz wybierać spośród również czerwonego lakieru Caldera Red, błękitu Portofino Blue oraz szarości Eiger Grey. Opcjonalnie dostępny jest też pakiet Black, który wnosi czarne aluminiowe felgi i ciemne wstawki nadwozia. We wnętrzu pojawiły się nowe multimedia obsługiwane za pomocą łącznie trzech ekranów dotykowych o przekątnej pięciu, dziesięciu i ponad dwunastu cali. System infotainment obsługuje integrację z Apple CarPlay oraz Android Auto i możliwe jest jednoczesne podłączenie przez Bluetooth dwóch telefonów. Zainstalowano też nowy system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni oraz audio wysokiej klasy firmy Meridian. Bez zmian pozostał napęd, czyli czterystukonny silnik elektryczny z baterią o pojemności dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. Wciąż przejedziemy na jednym ładowaniu maksymalnie czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Odświeżony Jaguar I-Pace powinien pojawić się w salonach nie później niż jesienią bieżącego roku. Skoda zamierza wejść głębiej na rynek samochodów elektrycznych z ich mocno zapowiadaną Skodą Enyaq. Prototyp nadchodzącego modelu został przyłapany w pełnym psychodelicznym kamuflażu. Widać co prawda ogólną bryłę samochodu, ale w oczy rzuca się niewiele szczegółów i detali. Taki był też zamiar producenta. Jak wynika jednak z konceptu prezentowanego wcześniej, przód auta będzie zdominowany przez zasłoniętą atrapę chłodnicy, wąskie przednie reflektory L E D oraz zadziornie nakreślony przedni zderzak. Linia dachu będzie opadać powoli w kierunku tyłu, by nie odbierać pasażerom siedzącym na kanapie zbyt wielkiej ilości miejsca. Na szczycie dachu zostanie zamontowana delikatna lotka, a tył wyróżniać się będzie nowoczesnymi LEDowymi światłami. Wyraźnie odseparowana zostanie boczna linia idąca wzdłuż dolnej linii okien. Kokpitu wciąż nie mieliśmy okazji zobaczyć, jednak najprawdopodobniej będzie wyglądać podobnie do Volkswagena I D cztery. Zostanie tam zamontowany duży ekran systemu multimedialnego w centralnym miejscu na desce rozdzielczej, jak również za kierownicą. Duży ekran prezentujący wirtualne zegary. Auto konstrukcyjnie zostanie osadzone na platformie podłogowej M E B, oferującej napęd na tylną oś oraz opcjonalnie A W D. Wejściowy wariant będzie dysponować silnikiem elektrycznym o mocy stu czterdziestu ośmiu koni zasilanym przez baterię o pojemności pięćdziesięciu pięciu kilowatogodzin oferującą trzysta czterdzieści kilometrów zasięgu. Cała moc przenoszona będzie w tym wypadku na koła osi tylnej. Środkowy wariant charakteryzować się będzie mocą stu osiemdziesięciu koni, baterią o pojemności sześćdziesięciu dwóch kilowatogodzin i zasięgiem wynoszącym trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów. Wariant z napędem na cztery koła otrzyma moc dwustu sześćdziesięciu pięciu koni, baterię osiemdziesięciu dwóch kilowatogodzin i zasięg czterystu sześćdziesięciu kilometrów. Pojawi się też wersja Enyaq I V R S o mocy trzystu sześćdziesięciu koni i zasięgu czterystu sześćdziesięciu kilometrów. Audi odpuściło sobie już kamuflowanie kolejnych sportowych odmian nowego hatchbacka A trzy, dlatego widziane ostatnio na drogach prototypowe S trzy możemy zobaczyć w pełnej okazałości. Auto testowane było na zielonej pętli w odmianie sedan pokryte lakierem Riviera Blue. Z zewnątrz wyróżnia się bardziej sportowym, nieprzesadnym pakietem stylistycznym, w którego skład wchodzą sportowe zderzaki z przodu i z tyłu z większymi wlotami powietrza, jak również cztery końcówki wydechu z tyłu otaczające dyfuzor. Atrapa chłodnicy otrzymała motyw plastra miodu, a we wspomnianych zderzakach pojawiły się wyraźnie większe wloty powietrza. Wisienką na torcie są nowe aluminiowe felgi, lotka na klapie bagażnika czy przyciemnione szyby, czarne obudowy lusterek i czarny dach.
Wewnątrz zamontowane zostaną standardowe sportowe fotele, sportowa trójramienna kierownica oraz kontrastujące z czernią czerwone akcenty i karbonowe dodatki. Pod maską znajdzie się dwulitrowa jednostka benzynowa T F S I o mocy około trzystu koni mechanicznych, sparowana z dwusprzęgłową przekładnią S-Tronic i napędem Quattro. Czekam na premierę i więcej informacji. Wszystko wskazuje na to, że projekt nowego Lexusa L C F został zatrzymany z powodu koronawirusa. Wspomniany wariant z dopiskiem F miał być najwyższym i najmocniejszym modelem w linii L C. Pierwszy raz został przyłapany podczas testów w pełnym kamuflażu około dwa lata temu. Miał konkurować bezpośrednio z B M W M osiem Competition. Według wszystkich dotychczasowych plotek samochód ten napędzany byłby całkowicie nowym turbodładowanym silnikiem czterolitrowym V osiem. Prace nad tą jednostką nie zostaną jednak w całości porzucone, gdyż bardzo możliwym jest jej zaadoptowanie do jednego z nowych S U Vów w koncernie. Możliwą opcją jest też zastosowanie tej konstrukcji napędowej w L C pięćset po uprzednim zmniejszeniu mocy. Maserati wciąż wrzuca do sieci kolejne zwiastuny informujące o coraz bliższym debiucie nowego supersamochodu M C dwadzieścia. Według najnowszych doniesień samochód ten napędzany będzie całkowicie nowym silnikiem Twin Turbo trzylitrowym V sześć o mocy pięciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Będzie napędzać nie tylko nadchodzący nowy model, ale i również następną generację Maserati Gran Turismo i Gran Cabrio. Według publikacji ta jednostka napędowa pojawi się też w nadchodzącym nowym crossoverze średniej wielkości, który będzie budowany równolegle do Alfy Romeo Stelvio. Moc byłaby tam ograniczana do pięciuset trzydziestu koni mechanicznych. Nowy silnik miałby zastąpić V osiem pochodzenia Ferrari i pojawić się również w gamie napędowej Levante oraz Quattroporte. Opel zaprezentował w końcu całkowicie nową generację modelu Mokka zarówno w wariancie spalinowym, jak i w pełni elektrycznym. Auto prezentuje się z zewnątrz zupełnie nowocześnie i rewolucyjnie. Przy porównaniu go z poprzednikiem wychodzi, że łączy je bardzo niewiele elementów. Ostre linie i wysoko poprowadzona linia okien to jego znak rozpoznawczy. Nie widać też bliskiego podobieństwa z konstrukcjami Peugeot. Pod względem technicznym nowy Opel Mokka bazuje na platformie E M P jeden, którą znajdziemy też w Peugeot dwa tysiące osiem. Rozstaw osi zwiększył się o dwa milimetry, a karoseria jest krótsza o dwanaście i pół centymetra. Bagażnik ma pojemność trzysta pięćdziesiąt litrów, a w wersji elektrycznej jest o dwadzieścia litrów mniejszy. W kabinie podobieństw do Peugeot znajdziemy już więcej. Tu uwagę zwraca szczególnie nowoczesny kokpit. Wykorzystuje dwa połączone ekrany o przekątnej dziesięciu i dwunastu cali. Pierwszy z nich prezentuje nam elektroniczne wskaźniki, drugi służy do obsługi systemu multimedialnego i funkcji pokładowych. Dobrą informacją jest, że Opel nie zrezygnował przy tym z fizycznych przycisków i część z nich została. Do napędu elektrycznego wariantu służy sprawdzony zestaw o mocy stu trzydziestu sześciu koni, zasilany akumulatorem o pojemności pięćdziesięciu kilowatogodzin. Maksymalny zasięg wynosi tu trzysta dwadzieścia dwa kilometry. Zwyczajnych silników spalinowych również nie zabraknie. Będą to jednostki z Corsy, wliczając w to popularne trzycylindrowe jeden dwa. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność. Koniecznie obejrzyjcie też opublikowany przedwczoraj test B M W serii trzy Touring w wariancie trzysta trzydzieści i i oglądajcie nas też jutro rano w nowym odcinku na poboczu o godzinie ósmej. Do zobaczenia.